Cześć kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na filmik z serii tagowej. Jak wiecie, ja bardzo lubię tagi, a więc z miłą chęcią nagrywam ten filmik. Tak wymyśliła Anecznik, Ania, pozdrawiam Cię kochana serdecznie. No więc pomyślałam, że no nagram oczywiście, no i oznaczyła mnie też do tego tagu Sylwia z kanału Perfumy z innej beczki. Ja oczywiście filmik Sylwii też już widziałam, filmik Ani, filmik Klaudii She-Wolf, więc jeżeli jesteście zainteresowani, jakie są ich odpowiedzi, no to oczywiście na ich kanały Was zapraszam, ale podejrzewam, że już widzieliście. Także jeżeli jesteście zainteresowani moich odpowiedzi na pytania z tagu Anecznik, zapraszam Was do oglądania. Mam na imię Justyna, to jest mój perfumowy świat. Jeżeli Wam się tutaj podoba, serdecznie zachęcam, żeby zasubskrybować ten kanał. Dwa razy w tygodniu filmiki pojawiają się we wtorki oraz w czwartki o godzinie 15. Czasami jakiś dodatkowy filmik się trafi, jeżeli jest coś więcej do omówienia. <laughs> Zapraszam Was również do mojego anglojęzycznego kanału. Jeżeli jeszcze nie wiecie, takowy też posiadam. Oczywiście perfumowy. Jeżeli zechcecie mnie tam wesprzeć, będzie mi bardzo, bardzo miło. No więc zacznijmy. Pytań jest 10. Pytania są, no dosyć tak oscylują wokół tego, o czym sobie tutaj zawsze rozmawiamy, oscylują wokół tego, co było w innych tagach, natomiast jest to zawsze okazja do dyskusji i okazja do weryfikacji, myślę, jakie są nasze obecne gusta zapachowe, bo nie ukrywajmy, <laughs> zauważyłam, że od tagu do tagu, no to rzeczywiście dużo się zmienia w miarę tego, co wąchamy, jak wąchamy, ile wąchamy, to tworzą się nam w głowie jakieś nowe preferencje zapachowe, nowe zapachy się pojawiają, dochodzą do kolekcji, które uwielbiamy, także myślę, że tutaj zawsze jest warto odpowiedzieć na takie pytania i pobawić się po prostu. Też jest to dla Was forma, myślę, fajna na poznanie twórcy po prostu. Ja też niedawno nagrałam, w ogóle w tamtym tygodniu, bo jak wiecie, ja zawsze dużo nagrywam filmików pod rząd, żeby mieć na zapas. Ja w tamtym tygodniu też nagrałam inny tag perfumowy, on się też pojawi za jakiś czas, także też na pewno tag tutaj kolejny na moim kanale będzie. No więc dobra, jak zwykle przydługi wstęp. Zacznijmy od pierwszego pytania. Czy używasz wszystkich perfum, jakie posiadasz? No i tutaj <laughs> powiem tak jak wszystkie dziewczyny, które oglądałam, niestety nie. Natomiast no, czuję z tego powodu wyrzuty sumienia i to już Wam mówiłam wielokrotnie, że no niestety nie używam wszystkich perfum, które posiadam, bo po prostu nie mam połaci skórnych tyle, nie mam tyle dni, nie mam tyle czasu czasami, żeby użyć tych wszystkich perfum, które mam. No i w ogóle często jak tutaj nagrywam filmiki, to wyciągam te wszystkie wspaniałe zapachy, które posiadam i sobie myślę, kurczę, o ten zapach, ten zapach, nawet teraz tutaj przy mnie stoją perfumy, no bo oczywiście będę nagrywała więcej i tak sobie myślę, kurczę, no Fajnie by było użyć te perfumy w jeden dzień, te w drugi, no ale jak to zwykle bywa, też w grę wchodzi testowanie, jakieś inne zapachy wpadają nowe do kolekcji, no i po prostu to, co sobie myślę, że fajnie by było użyć teraz, to jakoś tak jest odsuwane na dalszy plan, także niestety nie, bo po prostu mam tego tyle, że no nie starczy czasu. Natomiast powiem tak jak Sylwia, bardzo często chodzę do swojej szafki perfumowej i po prostu wącham perfumy, które chcę sobie przypomnieć, które chcę, żeby no sprawiły, że czuję się w jakiś sposób, także na pewno, no, mimo że nie pryskam, nie używam wszystkich, to bardzo często sobie po prostu wącham i przypominam. Także taka jest moja odpowiedź na pytanie numer 1. Numer 2, czy posiadasz sygnaturę zapachową? No i nie, <laughs> nie posiadam sygnatury zapachowej. Niestety, to pytanie też pojawi się w tym tagu, który ja nagrałam właśnie wcześniej, ale ten pójdzie tak pierwszy, bo tutaj w cugu jesteśmy, że tak powiem, ten tag teraz jest tutaj na topie, to myślę, że też inni będą zainteresowani odpowiedziami na te pytania, więc ten pójdzie pierwszy. Sygnatury zapachowej nie posiadam. Kiedyś jak miałam mniej zapachów, no to oczywiście to była Coco Mademoiselle i to było Madonna Truth or Dare, natomiast teraz no mam tyle tych perfum, że no nie mam sygnatury zapachowej i myślę, że tak naprawdę każda osoba, która jest perfumomaniakiem, perfumoholikiem, takiej sygnatury zapachowej no niestety, niestety nie posiada. Także to jest to. Numer 3, po jaki typ, rodzaj perfum sięgasz najczęściej? Tutaj no miałam trochę problem z tym pytaniem, co tutaj autor miał na myśli, natomiast pomyślałam, że powiem po prostu, jak ja to rozumiem po swojemu. Tutaj sobie to bardziej tak rozgryzłam, że polecę profilem zapachowym, w kierunku jakich nut, jakich zapachów, z jakimi właśnie nutami no, najbardziej uderzam teraz. Jeżeli się wypowiadam totalnie nie po polsku, chaotycznie, no to <laughs> oczywiście wybaczcie mi, ja to się śmieję, że ja to ani po polsku stuprocentowo poprawnie nie mówię, ani po angielsku zapewne, bo ja żyję w takich, wiecie, dwóch światach językowych, ale kompletnie się nie przejmuję tym. Dobra, także jakie tutaj są zapachy, jakie profile zapachowe, no to obecnie i to nawet kiedy były upały, no teraz niestety jak to nagrywam jest paskudna pogoda, wręcz jesienna, więc składam reklamację, jesteśmy w sierpniu, gdzie jest upał, <laughs> uwielbiam upały. Jeżeli chodzi o taki profil zapachowy, no to bardzo często teraz mój nos sięga, mój nos pragnie takich czegoś takiego słodszego, czegoś uwodzicielskiego mimo wszystko i najczęściej zauważyłam, że największą przyjemność sprawiają mi zapachy z tonką. Tutaj o tonce już bardzo często na kanale się pojawia, będzie się pojawiało, bo absolutnie jest to składnik w perfumach, który uwielbiam, także na pewno jest to tonka, na pewno jest to szafran też, który widzę, że jak jest w zapachach, to też bardzo ten zapach mi się podoba. Szafran nadaje takiej przestrzenności, ale też takiej lekkiej jakby skórzastości, pikantności zapachowi, więc po takie zapachy sięgam. Coś z wanilią też, tylko taką właśnie szlachetną bardziej, też bardzo lubię ostatnio. Także myślę, że tutaj chodzi mojemu nosowi bardziej o takie zapachy trochę słodsze, trochę takie uwodzicielskie, takie coś ostatnio za mną chodzi, więc obecnie po taki typ zapachów sięgam. Myślę, że tak naprawdę zawsze było mi bliżej do takiego typu zapachów, no takich bardziej z pazurem. Ja ogólnie powiem Wam, że bardzo lubię typ zapachów jesienny i zimowy, pomimo że tych pór roków, no to tak, pór roku tak nie za bardzo lubię. Jeżeli chodzi o pogodę i aurę, to jednak muszę przyznać, że w takim jesiennym czy zimowym powietrzu, no po prostu zapachy, perfumy wybrzmiewają najlepiej, więc takie bardziej jesienne nawet profile zapachowe już do mnie coraz bardziej przemawiają. Numer 4. Wybierz tylko jedne perfumy, bez których nie mogłabyś żyć. No i to jest też bardzo niezwykle trudne pytanie dla perfumoholika, no natomiast myślę, że no tutaj nikogo nie zaskoczę. Coco Mademoiselle od Chanel to jest zapach dla mnie niezwykle uniwersalny, na każdą okazję. No nie wiem, jeżeli bym nie miała go teraz w swojej kolekcji, to mam tyle innych zapachów, które mogłabym ubrać na jakąś specjalną okazję. Natomiast przyznam się, że jeżeli chodzi właśnie o takie specjalne chwile, specjalne okazje, to rzeczywiście ta Coco Mademoiselle najbardziej przyciąga moją uwagę i najczęściej o niej myślę, bo no po prostu są to perfumy bardzo uniwersalne, przepiękne, wspaniale układające się przynajmniej na mojej skórze, no i trwałe. To jest butelka z początku 2021 roku, być może jeszcze nie tak niezreformułowana, jak tutaj mi piszecie, niestety prawdopodobnie te perfumy są teraz o wiele słabsze, no natomiast na tą chwilę jest to Coco Mademoiselle od Chanel. Myślę, że no tutaj od wielu lat to są takie perfumy, no, które są takim core mojej kolekcji, także to jest to. Numer 5. Według Ciebie lepiej być wiernym jednym perfumom, czy mieć ich wiele? No, <laughs> jeżeli mnie znacie, jeżeli mnie oglądacie, no to wiecie oczywiście, że ja w kwestii perfum jestem maksymalistką. Myślę tylko niestety nie w kwestii perfum, ale też bardzo dużo ubrań mam i bardzo dużo ubrań kupuję. Niestety może nie tyle co kiedyś, ale też no, bardzo lubię ubrania, także ubrania i perfumy. <laughs> Zdecydowanie uważam, że no, chcę mieć ich wiele, bo chcę mieć też wybór, także zdecydowanie lepiej mieć wiele według mnie. Chociaż zazdroszczę tak poniekąd osobom, które mają tylko kilka zapachów i no nie czują, wiecie, pędu na więcej, no ale to ja. Numer 6. Perfumy, które bardzo chciałabyś używać, ale źle na tobie wybrzmiewają. Wiecie co, tak sobie myślałam, mówię, i tak naprawdę no tutaj powiem o perfumach, które są przedstawicielem wręcz niechlubnym mainstreamu, no i będzie to La Vie Est Belle od Lancôme. Na mnie te perfumy nie układają się tak jak je wyczuwam na innych osobach, a przynajmniej być może ja mam takie wrażenie, bo bardzo często, kiedy my sami nosimy perfumy, czujemy je inaczej, no oczywiście, niż czujemy je na innych osobach.
No i tak zdecydowanie jest La Vie est Belle. Ja mam wrażenie, że jak ja noszę na sobie La Vie est Belle, to one bardzo dużo tracą z takiego uroku na sobie, ze swojego uroku na mnie, tak chciałam powiedzieć, ze swojego uroku bardzo dużo tracą na mnie. Ja mam wrażenie, że troszeczkę są przykurzone, nie wiem, czy to jest właśnie takie tylko wrażenie w mojej głowie, czy tak jest naprawdę, nie wiem, jak ktoś mnie wyczuwa z zewnątrz, tak wiecie, nie wiem, jak ktoś wyczuwa mój ogon perfumowy, natomiast ja czuję, że te perfumy trochę na mnie tracą. Jak na kimś czuję La Vie est Belle, to czuję taką bardzo ładną, słodką skrzystość, te perfumy tak skrzą, wiecie. Czuję na kimś i czuję, że to jest La Vie est Belle, ale one mi się jakoś tak bardziej podobają, są bardziej czyste po prostu, właśnie nie takie przykurzone. To takie jest moje wrażenie, przynajmniej odnośnie La Vie est Belle. Ja ten zapach lubię, muszę się przyznać, nie mam go w swojej kolekcji, ale go lubię. Lubię wąchać na kimś, ale właśnie mam wrażenie, że na mnie tracą. I ogólnie to też muszę Wam powiedzieć, że często czuję właśnie, że La Vie est Belle na mnie pachnie, nawet oryginał, jak jakiś odpowiednik, taki z taką tanią bazą, więc nie mam pojęcia, o co chodzi. No i tak samo jest Black Opium, ten zapach jest piłowany niemiłosiernie. Jeżeli chodzi o no, sferę publiczną, bardzo dużo osób je nosi. No i muszę Wam powiedzieć, że na niektórych osobach ten zapach też mi się podoba, ale na mnie on wybrzmiewa zbyt płasko, więc La Vie est Belle i Black Opium to są takie zapachy, które ja przynajmniej myślę, że nie układają się na mnie zbyt dobrze. Numer 7, Twoje największe szaleństwo perfumowe. No zdecydowanie mam takie nawet dwa zapachy w swojej kolekcji. Kiedyś myślałam, że totalnie no, musiałabym upaść na głowę, żeby kupić perfumy w takiej cenie, no ale miłość zapachowa nie wybiera. No i kto wie, jak to będzie w przyszłości. No moje oko chcąc nie chcąc i mój nos chcąc nie chcąc sięgają po profile zapachowe coraz droższe niestety, co no, przyprawia mnie o zgrozę, no ale jednak, no i dwa takie zapachy najdroższe w mojej kolekcji zdecydowanie, no to są Zoologisty, jest to Moth, czyli ćma, to był pierwszy zapach Zoologist, jaki dodałam do swojej kolekcji i jest to T-Rex, który był droższy od ćmy, natomiast ja te dwa zapachy kupiłam jeszcze przed tą ogromną podwyżką Zoologista. Teraz te dwa zapachy kosztują chyba 1000 zł, około 1000 zł. No ja tą ćmę kupiłam wtedy za 650, co teraz brzmi jak wspaniała promocja, a T-Rexa chyba za 700, też 60 czy 80 jakoś tak. I dla mnie to było wtedy no wow, <laughs> prawie dostałam zawału, jak wydawałam, natomiast no uzbierałam sobie i bardzo chciałam te zapachy posiadać w swojej kolekcji. Na T-Rexa to w ogóle namówił mnie mój mąż nawet, co bardzo mnie zdziwiło, bo <laughs> on uważa wydawanie na perfumy za taki dosyć zbytek i on ma inne jakby tolerancje cenowe, jeżeli chodzi o zapachy, no ale właśnie do T-Rexa mnie namówił, bo widział, jak bardzo mi się oczy świecą, no i bardzo się cieszę, że te zapachy posiadam w swojej kolekcji. Niesamowite mocarze, jestem pewna, że one mi starczą chyba do końca życia, bo to są tak mocne perfumy, że no dużo absolutnie nie trzeba, także T-Rex i Moth zdecydowanie są to zapachy, na które wydałam najwięcej. Czy wydam jeszcze więcej kiedyś? No nie wiem, nie wykluczam. Mam też w swojej kolekcji zapachy, które są droższe od T-Rexa i od od Moss, no ale to są zapachy, które otrzymałam od marek, tak jak na przykład Soradora, Broceliande, czy Camel Oud, czy też Mula Mula od Byrona, która tutaj się jeszcze nie pokazywała, ale mam swoją butelkę, dostałam od marek. No i są to zapachy droższe, no natomiast tutaj było pytanie o to, na co ja wydałam, więc osobiście wydałam na Zoologist tyle pieniędzy. 8. Czy perfumy potrafią zmienić Ci nastrój, humor, w jaki sposób? No i oczywiście, że tak. Codziennie budzę się, wiecie, z pytaniem, co dzisiaj założyć. No i zdecydowanie kieruję się swoją jakąś tam ochotą i preferencją, ubierając zapachy. No i rzeczywiście potrafią mi perfumy skutecznie zmienić nastrój i zwłaszcza jak testowałam kiedyś, tak trochę nierozważnie i psiknęłam na siebie próbkę zapachu, który niekoniecznie ze mną rezonował, no to czułam się poirytowana, więc jeżeli na przykład danego dnia zaryzykowałabym, użyłabym coś, co no nie do końca pasuje mi, moim preferencjom zapachowym, na pewno byłabym poirytowana. Niestety tak na mnie to działa. Czasami też mam taki dzień, że użyję jakiś perfum, coś mi w nich nie pasuje, one pachną dla mnie przeważnie jakoś tak w danym dniu, nie wiem, niewystarczająco, za płasko i po prostu psikam, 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 najpierw nimi, później jeszcze czymś innym i tak naprawdę nie wiem sama, co mam na sobie, nie mam co na siebie nie wiem, co na siebie sama założyć, bo już mi nic nie pasuje. <laughs> Wtedy też jestem sfrustrowana, być może to tylko ja. Ja, tak jak mówię, no tutaj mam taką chorobę psychiczną, jeżeli chodzi o te perfumy, że no jest to mój straszny taki duży konik, no i czasem po prostu aż przesadzam, że mi coś przeszkadza, ale no zdecydowanie zmieniają mi nastrój i humor. Numer 9. Stare miłości perfumowe, których już dziś nie używasz. No jest trochę takich zapachów, myślę. No i tak naprawdę przez moją kolekcję przewinęło się mnóstwo takich zapachów, mnóstwo takich zapachów wow, które później właśnie sprzedałam, więc jeżeli oglądacie moje filmiki wyprzedażowe, no to tam takie zapachy też się pojawiają. No ale też zdecydowanie mam nawet taki zapach w swojej kolekcji, którego teraz praktycznie w ogóle nie używam. Jest to może zdziwić wielu. Truth or Dare od Madonny. To jest taka moja jedna z większych miłości zapachowych. Są to perfumy, dzięki którym pokochałam białe kwiaty. Natomiast obecnie nie czuję jakoś ochoty na używanie tych perfum i myślę, że też ma dużo związku z tym fakt, że te perfumy po prostu są wycofane. Natomiast no ja wiem, że są zapachy o bardzo podobnym profilu zapachowym. Ja też miałam Aleksandra McQueena, który z mojej kolekcji już powędrował w inne ręce. Czy też tutaj mi ktoś polecał Ulrich des Varens, coś takiego. Takie białe perfumy też bardzo, bardzo podobne do trumienki Madonny. Kto wie, jak to się skończy, być może kupię. Są to przepiękne perfumy. Natomiast ja, wiecie co, mam wrażenie teraz, jak ubiorę perfumy tego typu, że mam takie wrażenie, że one tak bardzo do mnie pasują, że ja nie wyczuwam ich tak mocno i nie są one dla mnie jakby przygodą zapachową już, no nie wiem, tak jakoś mam <laughs> dziwne takie skojarzenia, natomiast no, są to świetne perfumy, nadal uważam, że no wielka szkoda, że je wycofali. Także myślę, że to jest Truth or Dare od Madonny z takich, co mam. Czasami użyję, ale no mówię, może też po prostu ja szukam ciągle czegoś nowego, wiecie, jakichś nowych profili zapachowych, czegoś, co mnie zaskoczy, więc rzadko kiedy sięgam po te perfumy, natomiast no, ciągle doceniam, że mam je w kolekcji i bardzo się z nich cieszę. Z takich innych zapachów, które kiedyś bardzo lubiłam, to no, jako dziecko strasznie zachwycałam się perfumami Dior perfumami J'adore od Diora. Bardzo podobała mi się ta buteleczka, wiecie, taka jak naszyjnik tych Masajek, to jest chyba plemię Masajów i one mają takie właśnie naszyjniki z takich krążków złotych, to mi się bardzo podoba, no i właśnie taka jest buteleczka, bardzo elegancka, luksusowa. Kiedyś bardzo ten profil J'adore mi się podobał, obecnie absolutnie nie rozumiem fenomenu i nie chciałabym nosić tych perfum. Cacharel Amor Amor to są perfumy, które nosiłam w liceum bardzo mocno. No, oczywiście odpowiedniki, nie miałam oryginału, ale nosiłam odpowiednik. Co jeszcze? Tutaj też mam Armani Code. Armani Code też w liceum nosiłam. Też bardzo mi się podobał ten zapach. Miałam no, taką obsesję nawet na jego punkcie. Miałam bardzo dobry odpowiednik tego zapachu i do tej pory, kiedy wącham Armani Code, kojarzy mi się ten zapach z liceum po prostu i nie wiem, mam mieszane uczucia, ale być może kiedyś jeszcze sobie go odświeżę. I pytanie numer 10. Które perfumy najbardziej odzwierciedlają Twoją osobę? W jaki sposób? To też jest dosyć trudne pytanie, no bo jak wiecie, co tak, to inna odpowiedź i tak dalej, no więc odpowiadam tak jak dziewczyny też na tą chwilę. Na tą chwilę, tak jak mówiłam, najbardziej sięgam po perfumy takie uwodzicielskie, właśnie słodkie, ale niezbyt słodkie, z takim przełamaniem, intrygującym, interesującym. No i zdecydowanie w tej chwili najbardziej mam ochotę na perfumy Ishq Al Shuyukh Gold od Lattafy Pride. Jest to, jeżeli mnie oglądacie regularnie, klon Rosendo Mateo No. 5. No to mogłabym powiedzieć Rosendo Mateo No. 5 albo to, no ale Rosendo Mateo mam tylko w próbkach, a to mam w pełnym flakonie 100 ml. No i to jest zapach właśnie, który ma tonkę w sobie, który ma wanilię, który ma szafran, więc to jest to wszystko, na co ja mam teraz ochotę najbardziej. O, jest uwodzicielski niesamowicie. Ma w sobie ten zapach też piżmo, więc to jest niesamowicie taki, no, ciągnący za nos, niesamowicie apetyczny, złożony, wibrujący, skrzący zapach. Coś wspaniałego. Wiem, że nie każdy zrozumie fenomen, nie każdemu przypasuje ten zapach, jest to zapach dosyć charakterystyczny, dosyć charakterny, ale ja właśnie dokładnie na takie zapachy, na taki zapach, na taki profil zapachowy mam obecnie fazę, że się tak wyrażę, więc jest to na pewno Ishq Al Shuyukh Gold od Lattafy, tudzież Rosendo Mateo No. 5.
Ale też jest tutaj nowy zapach w mojej kolekcji. To jest zapach, który zakupiłam dzięki Wam, dzięki tutaj wyprzedaży perfumowej. No i jeżeli ktoś był ciekawy, to już mówię, co to jest. Ulala od Theo Cabanel. Jest to zapach, który mi się marzył dosyć długo. Uświadomiłam to sobie właśnie dosyć niedawno, że na co Ty, kobieto, zbierasz tak naprawdę. No i metodą tutaj analizy doszłam do wniosku, że bardzo bym chciała mieć Ulala od Theo Cabanel w swojej kolekcji. No i mam tutaj 100 ml, ten koreczek bardzo mi się podoba. No i jest to zapach też strukturą podobny troszeczkę do Ish Al Shuyukh Gold, czy też Rosendo Mateo No. 5. Tutaj też mamy znów tonkę, szafran, mamy tutaj piżmo, mamy tutaj tytoń też. Ja też w kierunku takich tytoniowych zapachów uderzać coraz bardziej zaczynam, zwłaszcza jak jest taka brzydsza pogoda. Mam w swojej kolekcji nowy, świetny tytoniowy zapach, ale o tym może później porozmawiamy przy innej okazji. No i tutaj też jest orzech laskowy. Ten zapach też jest taki kremowy. Właśnie od szafranu czujemy tą taką plastikową nowoczesność jakby. Ja zawsze mówię, że ten zapach przypomina mi bardzo ekskluzywny paryski butik z ubraniami właśnie świetnej jakości, ale jednocześnie nieprzesadzonymi, z takim, wiecie, typowo Parisian chic, takim twistem francuskim. To jest dokładnie to. Och, ten zapach jest tak uwodzicielski, tak przepiękny, więc on zupełnie wpisuje się w nurt zapachowy, po jaki teraz najczęściej sięgam. Przepiękny, taki transparentny, bardzo komfortowy, ale no bardzo oryginalny też, więc Ulala od Theo Cabanel, no zdecydowanie myślę, że też wpisuje się no, w to, co teraz mnie najbardziej określa, tak myślę przynajmniej. Dobra, także to by było na tyle. Myślę, że mam nadzieję, że podobały Wam się moje odpowiedzi. Ja ze swojej strony nikogo nie taguję, już tutaj wiele osób było tagowanych. Ja też chętnie poczekam i będę oglądała inne tagi, które się pojawią. Także dawajcie znać, co myślicie o moich wyborach, o moich odpowiedziach, jak się Wam podobało. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie dzisiaj i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!